Dzisiaj jest poranek dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie wiem, kiedy ten filmik udostępnię, ten, który akurat teraz tworzę. Mam nadzieję, że szybko, bo wczoraj wpadł mi w ręce, przed oczy taki filmik na Facebooku. Taka rolka, kiedy przeglądałem sobie w ogóle Facebooka i wpadł mi właśnie ten filmik. To jest filmik Doriana Gorczycy. Na YouTubie go można znaleźć jako Żołnierz Chrystusa. I wpadły mi takie słowa, które naprawdę we mnie uderzyły. I wygląda na to, że coraz bardziej się oddalam od Pana Jezusa. Mimo że staram się tworzyć te filmiki, które tworzę i udostępniam, wierzę w to, że tam jest prawda, jednakże diabeł bardzo delikatnie mnie podchodzi i ja za bardzo się właśnie skupiam na tych filmikach, na tematach, bo głównie mi o to chodzi, na tematach, które nie są aż tak ważne teraz dla człowieka. Oczywiście ja uważam, że te tematy są prawdziwe, są ważne w pewnym sensie, ale nie są najważniejsze, zwłaszcza że no, czasy mamy jakie mamy i widzę, że się robi coraz gorzej i powoli zbliżamy się do powrotu Pana Jezusa tutaj na ziemię, dlatego powinienem tak jeszcze bardziej do Niego przylgnąć i w pewnym sensie, bo zauważam, ale nie tylko u siebie, taką trochę ospałość w wierze, taką suszę, że tak mogę powiedzieć, i tak jakbym niestety robił się letni, dlatego że ten filmik Doriana, który mi przyszedł, tak jakby mnie w pewnym sensie o to oskarżał, że robię się letni. I faktycznie w Księdze Apokalipsy można przeczytać w rozdziale trzecim taki list. Jest to list do mieszkańców Laodycei. A pisze tam tak. Aniołowi kościoła w Laodycei napisz. To mówi Amen, świadek wierny i prawdomówny, początek stworzenia Bożego. Znam twoje czyny, że ani zimny, ani gorący nie jesteś. Obyś był zimny albo gorący. A tak, skoro jesteś letni i ani gorący, ani zimny, chcę cię wyrzucić z mych ust. Ty bowiem mówisz, jestem bogaty i wzbogaciłem się i niczego mi nie potrzeba. A nie wiesz, że to ty jesteś nieszczęsny i godzien litości, i biedny, i ślepy, i nagi. Radzę ci kupić u mnie złota w ogniu oczyszczonego, abyś się wzbogacił, i białe szaty, abyś się oblókł, a nie ujawniła się haniebna twa nagość, i balsamu do namaszczenia twych oczu, abyś widział. Ja wszystkich, których kocham, karcę i ćwiczę. Bądź więc gorliwy i nawróć się.
Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Zwycięzcy dam zasiąść ze mną na moim tronie, jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem z mym Ojcem na jego tronie. Kto ma uszy, niechaj posłyszy, co mówi Duch do Kościoła. I o to chodzi. Tutaj jest właśnie pokazana letniość. Nie tylko moja, bo ja uważałem, że ja się do Boga zbliżam, jednakże ja się od Niego troszkę oddalam. Ale wiem, że cała moja rodzina jest niestety letnia i pokazują to na każdym kroku. Wydaje się im, że wierzą w Jezusa, wierzą w Boga, ale tak naprawdę nie wierzą. Robią tylko to, co im nakazuje robić Kościół rzymskokatolicki, jednakże to nie jest to, co nakazuje swojemu ludowi robić Pan Jezus Chrystus. I tu jest właśnie ta różnica. I oni na godzinę tygodniowo idą do kościoła, ażeby mieć z Bogiem komunię. To jest według nich. To jest takie ich pojmowanie komunii z Bogiem. Zjedzenie kawałka chlebka, pośpiewanie i to wszystko. Jednakże to nie jest to, do czego Pan Jezus powołuje ludzi, którzy są Jego wyznawcami. A też trzeba zwrócić uwagę na to, ja zwróciłem na to uwagę, że moja rodzina nie jest pełna ludzi, którzy są wyznawcami Jezusa, bo tak nie jest. To nie są Jego uczniowie, to nie są Jego świadkowie. To są po prostu ludzie niestety, ale słowo letni to jest jedyne słowo, jakie mi się nasuwa na myśl. Pan Jezus chce mieć ludzi dla siebie. On jest Bogiem zazdrosnym, bo przecież napisane jest w liście Jakuba w czwartym rozdziale, w wersetach od trzeciego do dziesiątego. Czy sądzicie, że na próżno Pismo mówi, duch, który w nas mieszka, zazdrośnie pożąda? Większą zaś daje łaskę, bo mówi, Bóg sprzeciwia się pysznym, a pokornym daje łaskę. Poddajcie się więc Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. Tu przeczytałem troszkę więcej niż planowałem, ale chodziło mi o to, że duch ludzki jest pożądany i to zazdrośnie jest pożądany przez Boga. Dlatego my, jako ludzie letni, bo tu już mówię nawet i o sobie, bo przecież wszyscy jesteśmy ludźmi, wszyscy jesteśmy, można powiedzieć, że płyniemy na tej samej łodzi, a od tego, który z nas zejdzie na ląd, a który zejdzie do wody i utonie, no to już zależy od nas i od naszej relacji z Panem Jezusem. Bóg dał człowiekowi ducha i On nie chce, ażeby człowiek tego ducha zmarnował, w pewnym sensie tak mogę powiedzieć, zmarnował i ażeby żył dla samego siebie, ażeby poszedł w maliny. Słowa z listu Jakuba, które teraz przytoczyłem, można śmiało porównywać z dwudziestym rozdziałem Księgi Wyjścia i z piątym wersetem.
Napisano tam, że nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył. Tutaj chodzi o bałwochwalstwo. Ponieważ ja, Pan, Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia względem tych, którzy mnie nienawidzą. Taki fragment przeczytałem. O to chodzi, że Bóg jest Bogiem zazdrosnym. On jest zazdrosny o swoje stworzenie, z którym chce mieć żywą relację i chce mieć to swoje stworzenie dla samego siebie. Bo jako że my ludzie od samego początku odstąpiliśmy od Boga, to On nie ustawał w dążeniach do tego, ażbyśmy na powrót odzyskali z Nim tę komunię. Niestety, katolicy źle tę komunię rozumieją, bo żyją po swojemu, a myślą, że zjedzenie chlebka tę komunię zapewnia, a ludzie, chrześcijanie, nawróceni, rzekomo nawróceni, bo sam się do takich zaliczam, my staramy się mieć jeszcze lepszą relację z Bogiem. Ale jak już powiedziałem wcześniej, że diabeł nie śpi i na wszelakie sposoby stara się człowieka odsunąć od Boga, to ja też może jeszcze nie jestem w takim stanie, takiej naprawdę letniości, ale to ja już mówię, sądząc samego siebie. To mimo tego też nie dostrzegam, dopiero wczoraj Dorian Gorczyca pokazał mi, bo nie dostrzegam rzeczywiście tego, że jednak diabeł mnie odciąga. I tak jak przeczytałem Księgę Wyjścia, tam Bóg wyraźnie powiedział, dając przykazania swojemu ludowi na górze Synaj, czego nienawidzi i czego nie chce, ażeby oddawali cześć komukolwiek innemu poza nim, ażeby mieli w myślach cokolwiek innego aniżeli jego samego. Poza tym w Księdze Rodzaju, w szóstym rozdziale, trzecim wersecie, Bóg powiedział już, już bardzo dawno temu, prawdę mówiąc na samym początku, powiedział tak: I rzekł Pan, nie będzie przebywał duch mój w człowieku na zawsze, gdyż jest on tylko ciałem, będzie więc życie jego trwać sto dwadzieścia lat. I widać, jak duch, którego Bóg umieścił w człowieku, jakim jest ważnym dla niego samego. I dlatego nie chce, ażeby jakikolwiek człowiek, dla którego de facto Bóg ma plan, dla każdego człowieka ma plan, i nie chce, żeby ten człowiek ani nie oddalał się od niego, ani nie dopuszczał się tak zwanego duchowego cudzołóstwa, bo to jest duchowe cudzołóstwo, co ludzie robią. Bardzo często tak jest, jak ludzie niby pod sztandarem Boga oddają się wszystkiemu innemu, co Bogiem nie jest. I tak jest nagminnie i tak się dzieje na każdym kroku.
Więc proszę sobie wyobrazić, skoro Bóg jest zazdrosny o człowieka, któremu dał swojego ducha, to nie ma się czemu dziwić, że jak zostało napisane w Księdze Apokalipsy, kiedy człowiek się nie zmieni, to Bóg niestety, Pan Jezus niestety będzie musiał w pewnym momencie takiego człowieka wyżygać ze swoich ust, bo tam pojęcia w Księdze Apokalipsy, w zależności od przekładu Biblii, są albo wypluć z ust, albo wyżygać, chociaż właśnie pojęcie wyżygać ze swoich ust jest jak najbardziej trafne. Dlatego niech się każdy nawraca do Jezusa, niech idzie tylko z Nim, dlatego że przyjdzie czas, że Pan Jezus przestanie już do człowieka pukać, przestanie go zachęcać do tego, ażeby ten poszedł za Nim, bo dla każdego ma plan. Każdy człowiek ma swoje powołanie, tylko wielu jest takich, którzy o tym powołaniu nie za bardzo wiedzą, nie są w stanie nawet tego powołania zrozumieć. I kiedy czas nasz się tutaj skończy, to Pan Jezus będzie wtedy albo kogoś weźmie do siebie, albo po prostu go wyżyga ze swoich ust. Dlatego jak mówi Dorian Gorczyca, my tutaj ludzie bardzo często odchodzimy od Boga w ten sposób, że żyjemy własnym życiem, zaspokajamy się najprostszymi sprawami. Kiedy Pan Jezus kogoś zbawił, kogoś uratował, to my pozostajemy przy tym, a trzeba wiedzieć, że misja, jaką Bóg ma dla człowieka, jest dużo bardziej dalekosiężna, aniżeli to, co widzimy i czego doświadczamy. A bardzo często właśnie jest tak, że pozostajemy przy tym, że Bóg nas zbawił, Bóg nas zbawił i tak naprawdę żywimy się ochłapami, bo to nie jest to, co faktycznie Pan Jezus dla nas przeznaczył, bo to, co ma dla nas, jest jeszcze większe niż nawet jesteśmy sobie to w stanie wyobrazić. Ale takie myślenie to nie jest to myślenie, jakie powinno wystarczyć każdemu wierzącemu, bo Pan Jezus dla człowieka ma dużo więcej i naprawdę nie musimy być w tym właśnie miejscu, w którym jesteśmy, bo wtedy nasza duchowość lubi, tak jak na przykład w moim przypadku, ale nie tylko w moim, lubi po prostu zaspać i dojdzie do tego, że będziemy zadowoleni tylko tym, że spotykamy się w imieniu Jezusa, spotykamy się w naszych grupach, czy to kościołach domowych, czy jakichś innych, czy na spotkaniach, ale tak prawdę mówiąc, stajemy się po prostu letni i zadowalamy się, prawdę mówiąc, półśrodkami, zadowalamy się ochłapami. Także jeśli Dorian Gorczyca przyniósł mi taką wiadomość, bo to we mnie uderzyło, że to jest dla mnie, więc skoro mi się wydaje, że jestem w dobrym miejscu, to tak naprawdę nie jestem w dobrym miejscu i mimo że staram się wszystko, co nagrywam na kanale, żeby było prawdą, to jednak coś zostawiłem bez ochrony, coś zostawiłem I nawet mi to jest trudno w ogóle jakoś ubrać w słowa, ale jednak schodzę troszkę z tej drogi, mimo że mi się wydaje, że jestem na drodze, na jakiej postawił mnie Pan Jezus faktycznie, bo zawsze odczuwam to, do czego On mnie powołuje, co chce, ażebym ja robił, jednak jest coś jeszcze nie tak. Jeszcze jakieś braki są i naprawdę muszę się bardziej w kierunku Niego skłonić, aniżeli tylko zwracać uwagę na rzeczy, które są prawdą. Ja wierzę, że to, co udostępniam, jest prawdą, jednakże niekoniecznie to jest to, co powinienem robić. I tak samo jak Dorian Gorczyca tutaj mówi, wierzę, że te słowa przydadzą się każdemu innemu. Ja tutaj tego filmiku nie chcę wstawiać, bo nie wiem, czy mogę w ogóle jego filmikami w jakiś tam sposób tasować, ale można to znaleźć u niego na kanale, w takich krótkich filmach, w takich shortach i na pewno każdemu się to przyda, bo faktycznie trzeba wejść w jeszcze bliższą relację z Jezusem, nawet mimo, że komuś się może wydawać, że on w relacji takiej jest, to niekoniecznie faktycznie taka jest prawda. I ja też muszę to, to zrobić, bo nie ma co zwracać uwagę na innych ludzi, którzy robią coś, bo oni są zadowoleni, ale tak prawdę mówiąc, to co oni robią, a już nie daj Boże, zwracać uwagę na katolików, którzy niestety są letnimi ludźmi. Ja to po mojej rodzinie widzę, oni są letni, bo oni są zadowoleni tylko takimi śmieciami, które łykają raz na tydzień, a później w międzyczasie Bóg dla nich tak jakby w ogóle nie istniał. To jest po prostu obowiązek, który został na nich nałożony przez innych ludzi. A to jest najgorsze, czego można się po prostu dopuścić. Słuchać człowieka zamiast słuchać Boga. Bo Pan Jezus zawsze chce czegoś innego dla człowieka, aniżeli inny człowiek chciałby coś dla takiego człowieka. Przecież nie można słuchać ludzi i nie można słuchać Boga w tym samym czasie. Albo jednego, albo drugiego. Ale słuchanie Jezusa Chrystusa jest najlepszym wyjściem i najlepszą opcją, na jaką powinno być człowieka stać. Bo relacja z Bogiem powinna być rozwijana na bieżąco, codziennie, we dnie i w nocy, kiedy tylko człowiek ma możliwości, bo Jezus jako Bóg nieskończony, On ma dla człowieka misję, jaką tej sobie nawet nie może wyobrazić. I zabiegajmy jeszcze więcej o Niego, o Jego obecność, aniżeli o tylko takie wysuszające duszę spotkania, takie monotonne jakieś nabożeństwa, bo to od Boga będzie się wydawało nawet, że to przy Bogu trzyma człowieka, jednakże to będzie powoli od Boga oddalać.
Nie karmmy się byle czym, nie otaczajmy się też ludźmi, dla których ich życie duchowe jest im obojętne, dla których nie za wiele znaczy, bo może się im wydawać, że robią coś w kółko to samo i... No ale czy taka jest prawda, czy tak powinno być? No tak nie powinno być, bo każdy powinien zabiegać o jeszcze więcej Jezusa, o jeszcze większą i bogatszą relację z Nim, bo to, czego doświadczamy, to nie jest to, na co Jego stać. Przecież On jest Bogiem, w ręku którego jest cała wieczność. Także zabiegajmy jeszcze więcej o Niego, a wtedy otworzą się nam oczy, bo nie wszyscy mają otwarte na oścież oczy duchowe czy uszy duchowe. I będąc przy Nim jeszcze bliżej, wtedy nam się nasze zmysły duchowe otworzą na oścież. Dopiero wtedy. Bo takie odświeżenie, jakie ludzie mogą mieć albo na mszach katolickich, albo na jakichś zgromadzeniach chrześcijańskich, to jest po prostu za rzadko, to jest za mało Jezusa. I tak jak Dorian Gorczyca mówi, że ludzie w tym uczestniczący to na dłuższą metę się nawet nie spostrzegą, będzie im się wydawało, że są w dobrym miejscu, robią dobre rzeczy, tego Pan Jezus od nich chce, ale naprawdę ani się nie spostrzegą i wtedy się okaże, że tak naprawdę jesteśmy letnimi chrześcijanami, jeżeli się tylko takimi ochłapami karmimy i nam to wystarcza. Ale nie róbmy tego, bo tak jak mówię, okaże się, że stajemy się duchowo wysuszeni i wręcz martwi. I wtedy Pan Jezus, kiedy powróci i nas zastanie w takim właśnie stanie, no wtedy niestety wyżyga nas ze swoich ust. Bo będąc w stanie letnim, tak naprawdę coś w nas zasypia i rzeczywiście później ciężko to rozbudzić, bo wtedy jest potrzebne pewne szturchnięcie, pewne kopnięcie, tak mówiąc kolokwialnie. Dlatego oby do czegoś takiego nie doszło, nie dopuśćmy do czegoś takiego i poszukujmy Jezusa, bo nikt nam w tym nie pomoże, bo każdy musi mieć osobistą relację z Jezusem, a ja zauważyłem, że nawet rodzina moja jest inaczej trochę ustosunkowana w tym temacie. I ja, jako że jestem sam chrześcijaninem w domu, to proszę zwrócić uwagę na to, że jeśli ja sam sobie nie pomogę, jeżeli ja nie będę szukał pomocy, no u Jezusa tylko, no bo u kogo innego, to tak naprawdę nikt mi nie pomoże, bo wszyscy moi, cała moja rodzina, ona się karmi tylko tym, co jest im podsuwane przez innego człowieka i to im wystarcza. I oni są niestety letni i ja też jestem blisko tego, dlatego muszę jak najszybciej, zresztą Dorian Gorczyca o tym mówi i ja wiem, że te słowa są też do mnie, muszę jak najszybciej po prostu zejść z tej drogi, z takiej drogi letniości, bo po prostu jest coś nie tak i czuję pewien niedosyt A skoro czuje ten niedosyt, znaczy się, że on tam gdzieś jest. Dlatego ja sam widzę, że już jestem bliski tej duchowej obojętności, o której mówi Dorian Gorczyca, i naprawdę nie chcę już na takie rejony, na takie obszary wchodzić, bo to już będzie wtedy dla mnie bardzo niebezpieczne i każdy niech zrobi to samo. Niech się zaprze samego siebie, tak jak mówił Pan Jezus, niech odrzuci wszystko to, co mu przeszkadza w utrzymaniu relacji z Bogiem i niech idzie za Nim, bo cały ten świat jest taki, zresztą cały ten świat jest pogubiony i on się zbliża do końca. Zresztą nawet na końcu naszej drogi tutaj na ziemi wszystko, co stworzy człowiek, będzie stracone, wszystko będzie zniszczone, bo przecież jest napisane, że wszystkie dzieła ludzkie będą zniszczone. I nie dopuśćmy do tego. Ja może na moim koncie na Facebooku spróbuję udostępnić ten filmik Doriana Gorczycy, bo on jest ważny. Nie tylko, że to czuję, że jest ważny, ja to wiem, że on jest ważny dla każdego z nas, dla każdego chrześcijanina i będę starał się go udostępnić, żeby każdy mógł zwrócić na niego uwagę. No, do mnie on przyszedł, wiem, że on jest dla mnie, ale między innymi dla mnie, bo przecież ja nie jestem wyłącznym odbiorcą tego nagrania Doriana i niech każdy popatrzy również na swoje własne życie przez pryzmat tego, co chłopak mówi. Także dbajmy o swoje dusze, bo możemy się znaleźć faktycznie w najgorszym miejscu, w jakim możemy się znaleźć, czyli w miejscu, gdzie nasza relacja z Jezusem jest taka bardzo płytka i taka naprawdę, której Pan Jezus nienawidzi. Dlatego, że On się brzydzi letniością i On tego nie chce u swoich ludzi. Dawał tego dowód już wielokrotnie i zawsze polecał człowiekowi, ażeby szedł za Bogiem i nie oddalał się od Niego i nie dawał się rozproszyć, bo diabeł nie śpi i on zawsze będzie starał się to robić, ażeby człowiek od Boga odszedł. Dlatego Pan Jezus tego nie chciał. On zawsze dbał o relację z Bogiem. Zawsze i miał ją przed oczami ponad wszystkim innym. Ja teraz, mimo że mam już przygotowane kilkanaście nagrań na różne tematy, to będę chciał jeszcze bliżej być przy Bogu, aniżeli do tej pory. I będę chciał mówić teraz na kanale o rzeczach jeszcze ważniejszych niż te, o których mówię do tej pory. Dlatego będę chciał udostępnić to wszystko, co mam, a później bardziej skupić się na rzeczach, które są dla chrześcijan najbardziej palące, bo wszyscy zbliżamy się do powrotu Jezusa na ziemię i nie bądźmy jak głupie panny, ażebyśmy nie zaspali. Miejmy relację z Bogiem, bo czasy są trudne, a robią się jeszcze trudniejsze. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.